Anh thật sự ngu ngốc, bảo vệ người ấy cũng không xong, nỡ làm người yêu không, thế thì còn xứng đáng yêu không? Anh biết rằng anh sai, nhưng không bao giờ tha thứ người làm tổn thương đến trái tim em như anh đã từng như thế. Co ja zrobiłem źle?
Twoja misja to śpiewanie?
Przepraszam. Cześć. Dzisiaj kontynuujemy naszą podróż w wspólnym gotowaniu. Jedziemy w tej chwili do rodziny Tomka, który mnie zaprasza na takie wspólne gotowanie. Okej, najpierw wejdę tutaj na chwilę i zakupy robimy, bo dzisiaj do naszego dania jednak potrzebujemy trochę warzyw. No i to są polskie warzywa, tak? I można spokojnie kupić w każdym markecie albo sklepie, albo na bazarze. Jestem teraz w dziale warzywnym i poszukamy. Po pierwsze będziemy potrzebować sałatki lodowej. Coś takiego. No ta powinno wystarczyć. Nawet dla pięciu, sześciu osób. Następnie nie, szalotki akurat nie potrzebujemy. Czosnek jak najbardziej. Potrzebujemy do marynowania mięsa i do sosu. Potem weźmiemy jeszcze ogórek, a nawet bio ogórek dzisiaj wezmę, a co? I teraz wołowina. Około osiemset gram powinno wystarczyć dla pięciu osób. I czas zapłacić oczywiście. Dobra, to już mamy wszystko. I też jesteśmy już w pobliżu domu pana Tomka. Zaraz zaczynamy swoje gotowanie. Już jestem na miejscu. Bardzo spokojna okolica. Patrzcie. Słuchajcie, już jestem tutaj pod, pod drzwiami tej rodziny. Już dzwonimy. O, witam. Cześć. Dobry, witam. O, okay.
Zapraszam.
Bardzo mi miło. Zaraz możemy zacząć. Popatrzcie, jaka kuchnia. Proszę.
Ok, i tutaj mamy składniki do naszego dzisiejszego dania. Tu mamy po pierwsze zioła, to jest kolendra, yy, takie iglaste yy, liście, <clears throat> to znaczy, że są dojrzałe. I tak naprawdę te są najlepsze, bo najbardziej intensywny zapach będzie miał. Mhm. Tutaj mamy po wietnamsku kinh giới. Niestety nie ma nazwy polskiej. To jest taka trochę mięta, powiedzmy. Wygląda jak pokrzywa, ale nie jest pokrzywą. <laughs> To już jest mięta. Można korzystać. Akurat mamy dostępne dzisiaj, więc korzystam. Nie jest taki niezbędny. Tu jest ogórek. Dalej mamy sałatkę lodową. Bohater dzisiejszego dania, czyli wołowina. Dalej mamy makaron ryżowy, tylko nitki, trzeba o tym pamiętać. Orzeszki ziemne, to są surowe i musimy prażyć. Yy, mąka z tapioki. I dalej mamy sos ostrygowy, ocet ryżowy. Może być również zwykły ocet. To potrzebne jest później do sosu. I tutaj mamy fish sauce, czyli sos, sos rybny. Ok. To byłby tyle. Składniki. Już możemy zaczynać. Czyli po pierwsze będziemy, będziemy namoczyć makaron, zanim gotujemy. Całe? Okay. Nie będzie całe, a później możemy gotować, ile potrzebujemy. I tak zostawimy, że piętnaście dwadzieścia minut. Ok. Zioło będziemy umyć. Oczywiście zimną wodą.
Okay.
A co to daje, jak się tak wsypie? A, czyli jeszcze odkaża trochę, tak?
Tak. Mhm. No i tak zostawimy. I później pani umyje to. Okay.
Pewnie.
Zostawię na chwilę. Zanim kroimy mięso, podkładamy się pod deską taki ręcznik, aby deska nie przesuwała podczas krojenia. Jeśli chodzi o wołowinę, to często zamrażam wcześniej trochę, aby mięso no, byłoby takie zwarte i łatwiej nam się kroi. E, dobrze, czyli jedna mała uwaga, że kroimy poprzek włókien, dobrze? Czyli tutaj z tą, nie wiem, czy dobrze widać? Dobrze widać? Ok. I tak kroimy, dobrze? I kroimy cienkie.
No, ja nie wiem, czy pan to ukroi. Może spróbujemy jakiś inny.
O, to chyba tak, to troszkę słabo.
Poczekaj, no, poczekaj chwilkę.
Tak, próbujemy w miarę cienkie pokroić.
No na pewno go obrać z tej folii.
Coś takiego, ok? Ok, teraz tak, potrzebujemy.
To tak.
Okay.
Mm, niby nie kucharz, a dobrze kroi. <laughs>
Hmm. E, około łyżkę sosu ostrygowego, łyżkę tej przyprawy. To jest bột nêm po wietnamsku, albo hạt nêm. Okay.
Tylko przełamać na zasadzie.
I tutaj dajmy troszkę mąki z tapioki albo z kukurydzanej. Też może być.
To skrobia.
Skrobia, tak, z kukurydzanej. Ym, dlaczego, dlaczego ta mąka albo kukurydzana? Dodaje to, że później przy smażeniu wołowina będzie bardziej miękka.
Miękka.
Tak. Ok.
Mhm.
No i tak mieszamy dobrze. Czas marynowania powiedzmy piętnaście dwadzieścia minut. Jeżeli jest dłużej, to tym lepiej, więc tutaj nie ma, nie ma problemu. Ok, teraz już tak można zostawić. Ja nie potrzebuję aż tak dużo z, z całego, więc tyle myślę, że wystarczy na dzisiaj.
Mhm. Okay. Możemy na, możemy na patelnię, możemy też w mikrofalówce, albo tutaj w tym przypadku w piekarniku. Ile minut, nie wiem już.
piętnaście.
Prażone orzeszki. No, to będzie szybciej. No i tak, i wtedy wkładasz.
Dokładnie, szybciej tak jest, nie?
No. I tak dalej. Zrobisz, no? Okej. Takie jedzenie będzie smakowało, bo w sumie możesz zrobić. Mi pomożesz. Nawet sama.
Rozdrabniam orzechy moździerzem, podprażone wcześniej.
Okej. Mhm. No to wystarczy delikatnie, nie, mus-, nie muszą być bardzo drobne.
Nie na pastę.
Mhm.
Dobrze.
Głównie będzie liść. A tak. Albo umyję sobie. Bo to, bo to jak ta sałatka w tych restauracjach uważam. Normalnie to mają ten plastik, a teraz robią, ale
Mhm. Mandolina.
Tak, tak, mandoliny.
ja musiałem kroić ręcznie. I to co robimy z tym? E, najlepiej tak, w ten sposób. Już wtedy będą takie właśnie drobne paseczki od razu.
Paseczki od razu.
Ok? No i tak dalej.
Mhm.
No i tak idziemy. Jan, pokroisz czy?
Mogę spróbować.
Tak? Chcesz spróbować?
Mm. Czy palce odetniesz?
Jest łatwe, nie? <laughs> A raczej nie.
Masz przecież zielone ręce.
Zagotujemy wodę, aby później gotować makaron. Okay? Może przecinam to troszkę. Okay. Może będę teraz kręcić, żeby później nie zbyt długie.
Mhm.
Mhm. Zagotujemy około trzech minut. To powinno wystarczyć. Oczywiście można sprawdzić.
Mhm.
Już można. Jest. Mhm. Po gotowaniu odcedzimy.
Przelewamy zimną wodą, tak?
Tak, jeszcze zimną wodą i na koniec gorącą przy samym podaniu.
Mhm.
Tak. Przy samym podaniu jeszcze nalamy, ogrzewamy makaron wrzątkiem.
Ogrzewamy makaron.
Dobrze. Kręcimy. W międzyczasie, kiedy czekamy na makaron, to możemy sos robić. Najpierw cukru. Okay. Potem ocet ryżowy. U, jeszcze nie. Tak. Potem ocet. Jeszcze używam ocet ryżowy, ale tak jak wspomniałem na początku, nie musi być ocet ryżowy, może być zwykły ocet. Krople czyli. E, potem woda. O,
Ciepło najlepiej.
ciepła. Lepiej ciepła. I sos rybny też dwa. Ok. I zobaczymy to, ile na ile to wystarczy. Możemy zrobić, powtórzyć, tak?
Mhm.
Zrobić więcej, albo pomnożyć na sam początek ilościowo. Takie?
Tak, tak.
Okej. No pytam. Jak nie, no to robimy osobno. Czosnek wrzucamy do tego. Dobra. Jak ktoś może jest chili, można pokroić chili i też dać do tego.
Mhm. Dokładnie.
I mamy gotowy sos.
Sos gotowy.
Damy trochę pieprzu do tego. Hmm, może. Teraz przystąpimy do smażenia wołowiny.
Mhm.
Pamiętajcie, że kiedy smażymy wołowinę, to musi być zawsze największy ogień albo najwyższa temperatura. Tutaj mamy troszkę dużo wołowiny, więc smażymy na dwa razy. Tak, nie, nie wszystko naraz.
Ok. Po chwili już mamy gotowe. Zobaczcie. Już są. Już jest, już jest gotowe. I powtarzamy to, co robiliśmy przed chwilą, czyli olej znowu. I zaraz smażymy resztę. Ok. Dobrze. Ok, to zaczynamy od tego. Czy różnie, może, może makaron najpierw, ale
Ale dzisiaj kucharz chce tak?
sałatka. Dobrze. Proszę opisać wasze danie. Widzę, że wszyscy już nie czekają na mnie, tylko <laughs> już kończycie powoli.
Nie, nie mogliśmy się powstrzymać.
Yy, I jakie wrażenie? Jak wam smakuje?
Pycha. Mamy, mamy wietnamską kuchnię w, bez wychodzenia z domu.
Tak.
<laughs>
No i już skończyliśmy. W tej chwili już jadę do domu. Było, przynajmniej tak słyszałem, tak odnosiłem wrażenie, że wszystkim smakowało. Było bardzo miło, sympatyczne i co najważniejsze, było smacznie. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu w nowym odcinku. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.